To tak, żeby sobie wyobrazić, oczywiście to jest tylko przyłożone, włożone, niezamontowane, luźno sobie to tam wisi w tym momencie w lampie i nie jest dopasowane tak jak powinno, prawda? Ale no, będzie jakieś wyobrażenie, jak to wygląda. Można go zakończyć tutaj, czyli żeby był tylko na dole, lub no tutaj się dosyć fajnie zawija i można zrobić tak jak idzie maskownica, ten kształt po łuku w górę.